Siemaneczko kochani, witam was wszystkich bardzo serdecznie w nowym 2023 roku. Na początku jeszcze raz życzę wszystkim, aby ten rok był dla was wyjątkowy, żeby spełniło wam się wszystko, co sobie zaplanujecie i żebyście byli szczęśliwi. A teraz przejdę od razu bez zbędnego gadania do losowania, ponieważ z końcówką ubiegłego roku ogłosiłem taki mały mini konkursik noworoczny. Do wygrania był kalendarz druida, format A3 z pięknymi zdjęciami z Irlandii. No i za chwilkę dowiemy się wszyscy, do kogo ten kalendarz poleci. Przechodzimy, moi drodzy, zatem do losowania i aby wylosować zwycięzcę bądź zwyciężczynię w noworocznym konkursie kalendarzowym, no oczywiście potrzebować będę niezawodnego urządzenia, jakim jest Comment Picker. I co, moi drodzy, przechodzimy do losowania oczywiście, nie będziemy tutaj gadać za długo, nie będziemy przeciągać, kopiujemy link tutaj z filmu konkursowego, życzenia od druida oraz konkurs noworoczny. Ten link kopiujemy, wklejamy do Comment Pickera i przechodzimy niżej, duplikaty odznaczamy. No tutaj hasła żadnego nie było konkursowego, więc nie będę zaznaczał tej opcji, tylko wpiszemy tutaj, ile jest 4, dodać 6, to jest według mojej wiedzy 10. Sprawdźmy, ile jest komentarzy. 25. 25 komentarzy będzie brało udział w tym konkursie. Oczywiście pod warunkiem, że w komentarzu będą zawarte życzenia noworoczne, bo taki był jedyny wymóg tego konkursu, aby złożyć po prostu noworoczne życzenia. No i cóż, moi drodzy, no i oczywiście być subskrybentem <laughs> kanału Druid's Eye, jak zawsze w moich konkursach. Dobra, to by było na tyle, jeżeli chodzi o przypomnienie zasad. Ten oto kalendarzyk za chwilę powędruje do 3, 2, 1. Do Grega! <laughs> Bardzo Ci serdecznie, Greg, gratuluję. Spójrzmy jeszcze na komentarz. Szczęśliwego nowego roku życzę Tobie, całej Twojej rodzinie i wszystkim oglądającym. Zdrówka w nowym roku, płytkich dołków i dużo miłości. No cóż, moi drodzy, komentarz jak najbardziej konkursowy, prawidłowy.
Greg jest subskrybentem mojego kanału od niepamiętnych czasów. <laughs> Tak więc bardzo Ci serdecznie, Greg, gratuluję. Pozdrawiam Ciebie, pozdrawiam Czarną. No i proszę Cię, odezwij się na priv, podeślij mi adresik do wysyłki. I spodziewaj się wkrótce kalendarza od Druida. Gratuluję. Wszystkiego dobrego w nowym roku życzę. No i to by było na tyle, jeżeli chodzi o noworoczny konkurs kalendarzowy u Druida. Jeszcze raz bardzo serdeczne gratulacje dla Ciebie, Greg. Ty jeszcze chyba niczego u mnie nie wygrałeś, tak więc tym bardziej gratuluję. I cóż, moi drodzy, widzimy się w kolejnych filmach na kanale Druid's Eye. Jeszcze raz życzę wszystkim szczęśliwego nowego 2023 roku i do zobaczenia w kolejnych filmach już wkrótce na moim kanale. Hej!